Boże, jak ja widzę, jak ty jeździsz, to płakać mi się chce. O, zobacz, ile miejsca zostawił. Właśnie takie parówczaki jeżdżą i parkować nie umieją i tu jeszcze byś trochę do przodu podjechał, coś by się wcisnął tam.
No, ty super jeździsz. <laughs> Ty za to zajebiście jeździsz.
Na pewno powiem tak, na pewno jestem lepszym kierowcą niż ty.
No tak. Chciałbym to zobaczyć. <laughs> Bardzo chciałbym to zobaczyć.
Tak? A więc proponuję wyzwanie. Kto stworzy lepszy pojazd do 100 zł i pierwszy zjedzie z góry?
Wchodzę w ten interes, na pewno wygram.
Niech będzie. O, siemanko, wcale się ciebie tutaj dzisiaj nie spodziewałem.
Siema!
Gotowy na rozwalenie tego lamusa?
A jak?
Siadaj, lecimy. Dobra, wszystkie kontrolki się palą, to chyba git. Muszę butlę z klimą nabić, bo nie ma klimy. <laughs> Lecimy do sklepu zwany Castoramą kupić
O pa, jaki ty ten.
rzeczy potrzebne do złożenia mojego pojazdu. Paweł na pewno kombinuje coś w stylu wielkie pudło bez kółek, bo tylko <laughs> to umie skonstruować. Nie pokażę mu, co kupię. Zobaczy dopiero już, wiesz, jak będziemy w punkcie zjazdu. O, jakiś wypadek był tutaj.
O, o. Oj, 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 oj.
Very, very big complication in my city, you see. <laughs> English good. <laughs>
Już masz jakiś pomysł tam na pojazd?
Tak, planuję tak stworzyć mój pojazd, żeby zostało mi chociaż 6 zł, bo są teraz hot dogi po 2 zł w Ikei, to żebym mógł sobie z 3 kupić. Dobra, jesteśmy już na miejscu. W sklepie zwanym Castorama. Wujka sama. Ty, no na tym by się nieźle sunęło, mi się wydaje, nie?
I patrz, i masz od razu kontrolę trakcji. Znaczy trakcji, wiesz co, że możesz prawo, lewo. Patrz, weź tak. O.
Wow. Pojazd bez kółek to będzie to.
No jak bez kółek, kółka tu musisz jeszcze dać.
No jak kółko tu przymocuję?
No kółka dajesz tu, patrz. O, dasz tu kółko, tu kółko.
Chodźmy na dział z kółkami. Ci powiem, że te kółka są mega drogie, ty.
To ale tu masz, patrz jaki masz. Patrz to.
O, ja, to kosztuje stówę, ale to?
Masz właśnie.
Ty.
Mówię ci. To jest mocne.
Ty, no ale to będzie trochę oszustwo, bo ja nawet nie zbuduję swojego pojazdu, tylko kupię gotowy.
No a ty, ale jakbyś do tego wziął sobie na przykład materac i go przywiązał tutaj linkami.
To co? <laughs> To ja jednak bym postawił na pojazd bez kółek na trawie.
Bez kółek?
Wydaje mi się, że może być lepszy. Chyba, żebym kupił tą taczkę i do tego bym domocował dwa kółka. Akurat na takie by mnie było stać. Jestem ciekaw, co to zbuduje. A więc biorę to.
I to!
<laughs> Nie, to nie. Stawiam 15 zł, dobra 20, że ten debil właśnie kupi coś tego typu.
I nawet kółek nie demontuję, bo on na pewno na to nie wpadnie, żeby zamontować kółka.
Ale ty też nie masz kółek.
Ale ja sam na to wpadłem, żeby nie mieć kółek. <laughs> No to chyba tak to musi wyglądać. Co myślisz o tym?
Mega.
Mega gówno.
<laughs>
Wszystko mamy. Jedziemy montować. Yeah! Wow, zachwiało. Witajcie w moim garażu MTV Cribs. Budujemy machinę. Może stworzymy złotego potwora.
Witajcie!
<laughs> Nie, skrót od wiertara będzie, bo się więcej nie zmieści.
A.
Teraz wygląda menelsko w sumie. Trzeba coś zmienić. Bo co zrobię na złotą orzeł?
Ale myślisz...
Teraz przykręcimy napęd mojego pojazdu.
Wyglądasz jak mój stary. Myślisz, że to starczy, żeby go pokonać?
Myślę, że nawet gdybym kupił zwykły karton, to by wystarczyło, żeby go pokonać.
Siema, many, co tu się robi?
O! No to ruszamy. Zobaczymy. Powiem tak. Ja pomyślałem o prostocie, także mój pojazd będzie się składał tylko z dwóch elementów. W piwnicy mam stare sanki, także chyba nie muszę ich wliczać do tych 100 zł, bo nie wiem, mają wartość sentymentalną. I potrzebuję tylko pojechać do Ikei po największe pudło, jakie będzie w Ikei. No i oczywiście jakieś ozdoby. No i jeszcze muszę kupić masło w sklepie, żeby sobie nasmarować sanki, żeby szybciej zjeżdżać.
Masz jakiś już plan, jak będziesz tym sterował?
Hmm? No nie ma, to się... <laughs>
To się nie kalkuluje, to...
To się nie steruje. To się wsiada i jedzie do przodu tylko.
A, okej.
No tak to będzie wyglądało. Dobrze, że ty nie jedziesz na tym pojeździe, bo on by był napędzany chyba żartami twoimi śmiesznymi, to byś by nie ruszył nawet, nie?
Ha, dobrze, to wytniemy. <laughs>
<laughs> Szukamy pudła. Wpadłem, pomyślałem o tym pudle, ale to pudło ma kółka, a te kółka są za małe. Więc po prostu no, to, że tu jedzie, to nie znaczy, że tam będzie jechało.
Za małe. Musisz, wiesz, przetestować, czy dobrze kupujesz.
Nie no, wejdę normalnie. Na tym będę mógł... I mi się wydaje, że to wezmę. 4 dychy to kosztuje.
Sobie bierzesz je, to jeszcze 6 dych masz.
No. No to pójdziemy dalej.
To możesz mi kupić tego, hot doga.
Jednak zmiana pomysłu, znaleźliśmy deskę do prasowania. Także no na tym zjadę, a za resztę sobie zjemy, bo deska kosztuje tylko 2 dyszki. Chyba jeszcze wizualnie doprawimy sobie naszą deskę i wezmę sobie kwiatki do tego.
Weź go tak teraz, tak w zęby, weź tak, Armando.
Dobra.
Dla dziewczyny bukiet. <laughs>
Dla twojej starej. <laughs> Zakupy w Ikei zakończone. Decha za 2 dychy, 10 kwiatków za 2 złote, żeby wizualnie wyglądało. I dla mnie i dla mojego kamerzysty po 10 zł na jedzenie. Petarda, no i jest gitara. No i tak ma być.
A masz jakąś ciekawostkę?
Ciekawostkę? No na przykład jest taka ciekawostka, że... Żeby się
Siemano!
Co mam powiedzieć? Zaczynamy budowę.
Taki millennials, nie?
Ale powiedz, jak się prezentuje na razie.
No, to wygląda...
Jak? Bo nic nie mówisz.
Totalny...
Mega gówno. O no co to jest? O, ale maszyna. O, to nie mam szans, przecież to jest metalowe sanki. Dobra, ja chcę zobaczyć, gdzie ty kupiłeś k***a te sanki.
Przecież co? Ale to nie są sanki.
Nie, ale my mieliśmy stworzyć pojazd do...
Ale to nie są sanki.
A co to k***a jest?
To jest tylko to. Przecież to jest...
Ale ty to wziąłeś k***a z piwnicy sobie.
Co? Co?
Ty jesteś, no to pokaż, ja mam faktury na to, a ty jesteś oszustem, bo mieliśmy stworzyć pojazd do 100 zł, a nie skombinować z garażu starego swojego.
Przecież mówię ci, że na OLX-ie to kupiłem za 2 dychy. Gość sprzedawał sanki bez siedzenia.
Tak. Ale ty jesteś oszust.
Co, bo zazdrościsz, bo ja wygram. To weź mi udowodnij to.
No to ja mam paragony na to.
A gdzie? Ale gdzie?
Mam fakturę, mogę przynieść i pokazać ci. Zresztą, a zresztą wszystko jest <laughs> nagrane, to teraz... A dobrze, to otwórzmy później nagranie. Paweł jak kupił to? No bo przecież nagrywał wszystko, co kupowałeś.
Ale gość na OLX się nie życzył, żeby go nagrywać.
Czekaj, daj ci popchnę.
Dobra, już.
O nie! Nowe spodnie! Siemanko, wracamy po małej modyfikacji naszych pojazdów.
Siemanko.
Dodaliśmy koła, także teraz mamy nadzieję, że wszystko pójdzie po naszej myśli, bo wtedy niestety nie udało nam się zjechać. Nawet 5 metrów.
Niestety nie zjechaliśmy, bo nie mieliśmy kół. Dziwne. <laughs> Nie wiem, czy bez kół nie zjeżdża.
Mega dziwne.
Więc teraz sprawdzimy się z kołami.
Dlatego
Zobaczymy, kto będzie pierwszy na mecie.
teraz są, kurde, te koła, bagno i będzie miał na drodze, kurde.
Witaj. Full serca. Powodzenia.
Easy win.
Jeszcze raz i tak robimy z 3 podejścia.
Chciałem trzy podejścia. Wyścig jest wyścig, jeden przegrałeś i tyle.
Jak ty się odpychałeś, nie ma tak.
Trudno, nie było mówione, że nie wolno się odpychać.
A, ciekawe.
5 koła dajesz i tyle.
Ja myślałem, że my zjeżdżamy na kilka razy.
Tak, na kilka razy. To co, myślałeś, że my do 10 wygranych się ścigamy? To nie jest kamień papier, ty.
No do 3 przynajmniej. Do 3 zjeżdżamy.
Możemy zjechać jeszcze raz, ale jeżeli wygram znowu, to jest koniec.
No dobra, albo teraz ty zjedź na moim, ja na twoim.
Pierdol się, nie będę zjeżdżał na tym głównie.
<laughs>
Zwycięstwo. Bo my tu od wczoraj na ciebie czekamy.
Ale ty drifta dobrego dałeś na koniec. Popisowo.
Powiem tak.
No powiedz, powiedz.
To miał być pojazd zjeżdżający, nie odpychający.
No ale jak ja widziałem, ty też co chwilę się odpychałeś.
Co się odpychałem? Ty co ciągle nogą, to co to za pojazd?
Powiem ci tak, to był wyścig, kto jest lepszym kierowcą, a nie kto jest lepszym siedzącym.
Czyli ktoś lepszym odpychającym?
Jak widać, jestem lepszym kierującym, odpychającym. Powiem ci tak, zabieraj to swoje gówno i wynosi się stąd.
<laughs>
Weź sobie lepiej tego swojego pieska na spacer wyprowadź gdzieś.
Dla mnie jest przegrańcem. Uuu, co to za zwycięstwo?
Zwycięstwo.
Uuu.
Dobra, zawijaj się stąd.
Ej, tym gównem to wiesz co, jeszcze masz <laughs> pisane z boku, wiesz? Że ty się nie wstydzisz, to dzieci oglądają.
Boże, już mu psycha siadła, widzicie? Sam do siebie gada. Dalej stąd.
No, to se wstaje samo, zobacz.
Wstaję.
A to patrz na to jeszcze. Zrobię ci na koniec. Proszę. Zwycięzca zrobi jeszcze drift. O, to zajebiście. Czy prawdziwy pojazd zjeżdżający?
Ustalaliśmy, że kto jest lepszym kierowcą.
No ustaliliśmy, że trzeba się odpychać całą.
Dalej z tym głównym przegrańcem.
Za to powinna być dyskwalifikacja, ale to już nawet nic nie mówię. Widzisz, rzucaj se! A to i tak pojedzie złamany. Zweryfikuję ludność. Na pewno nie ty.
No dobra. A więc, droga ludność, zrobimy głosowanie. Jeżeli uważacie, że ja wygrałem, to obejrzcie po prostu ten film, a jeżeli Paweł, to skomentujcie. Więc zobaczymy, czego będzie więcej, wyświetleń czy komentarzy.
A, zarąbiście, se wziąłeś. Mamo, niech wszyscy założą konto na YouTubie i dają komentarz. Wyścig wygrałem.
Co ty w ogóle? Przegrał? Wygrałem. Proste, quick math.
Nie, bo tak wygląda wszystko ogólnie, że Wiertara, on miał jakiś swój konkurs w głowie na odpychanie, nie wiem, o co chodzi. I no nie wiem, ja wygrałem ogólnie wyścig, bo zbudowałem pojazd i zjechałem z nim, ale tu kolega miał, on
Nie. A od kiedy liczba mnoga się mówi zbudowałem, a nie zbudowaliśmy?
coś tutaj...
Z kolegami.
Wygrałeś wyścig na odpychanie.
Dziękuję.
Świetnie ci poszło.
To było kto jest lepszym kierowcą, tutaj było trzeba się wykazać właśnie napędzić.
Tak, kto jest lepszym odpychaczem właśnie, najlepiej.
Nie no, ty odpychaczem od dziewczyn to na pewno jesteś najlepszym, więc tu nawet nie ma podjazdu, ale...
No to odpychaczem od dziewczyn jesteś na pewno najlepszym. Ja się odpycham całą drogę i nie umiem zjechać normalnie, jak jest konkurs. Byłem, kurde, ja nie umiem zmontować. Wziąłem sanki z piwnicy i jeszcze przegrałem 5000.
Powiem tak, dam ci te pieniądze, <laughs> ale ogólnie niech wszyscy powiedzą i tak wiem, że jesteś złamanym oszustem i zobaczysz i wszyscy to na pewno powiedzą.
To potem. Dobrze, jeżeli... Dankeschön.
Ja wygrałem.
Ja wygrałem. Więc piszcie w komentarzach, kto wygrał, nie
Piszcie, że ja wygrałem, bo tak, bo ja wygrałem po prostu. No dobra, już nie chcę mi się gadać z tobą.
<laughs> Na razie, przegrańcu. A teraz pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, komentarz i łapkę w górę. <laughs>